9:38. Jestem w boksie. O. A tutaj przyszedł jakiś biały kot. Ale to nie Nelik. Zaraz wyjdę, to zobaczę. O, o, o. Widzicie? No, spłoszył się. No. Ja <clears throat> odjadę, to on przyjdzie. Kotki przychodzą jeść. No, to muszę zabrać. To jest moje. Posprzątałem tutaj trochę. Kotki mają tu jedzenie. I tu jedzenie. No, zjadły już. Już zjadły. Już się najadły. A biały przyjdzie, jeszcze się naje. No, to zamknę. No. Choroba. Łańcuch rdzewieje. Kochanie, rdza go dopada. No dobra. To jedziemy, a biały usiadł tam. Czeka, aż odjadę. Nie, kiciulek? To przyjdzie sobie podjeść. Dobra. No dzisiaj mamy czwartek, 3 listopada 2022 rok.
Tam jakiś kotek jest czarny. On tu był, tutaj jadł. Czyli się najadł, poszedł już. No, teraz przyjdą te, które jeszcze nie jadły, tak jak na przykład ten biały. Chodźcie, kicie. Chodźcie jeść. No, te się najadły, pod ławką sobie siedzą dwa. O, pójdzie jeszcze tam. Nie, myślałem, że pójdzie do budy jeść, ale on idzie. No, tam idzie do boksu, tam jest zupa mleczna i sucha karma nasypana. No, dzisiaj było w nocy 5 stopni, może nawet 4, ale pogoda jest ładna. A białas idzie. Zaraz zobaczę, gdzie on wejdzie. Tylko muszę odejść. Chwała pana Michała! Zobaczymy, gdzie on pójdzie. No, idź do budy psa. Tam jest mokra karma jeszcze. Niezjedzona.
Mhm. Idzie, idzie. No. Tak. No tu idzie. Zorro chyba. Tak, to ten, co tam siedział. Nie ma go tam. Idzie tu. A biała siedzi. To jest chyba matka tych dwóch białych, co tam koło wieży były, koło pralni. Co jednego złapaliśmy i pan stolarz ma. No, zadowolony jest. Mówi, już ma go chyba miesiąc. Mówi, już oswojony, normalnie na ręce. Na dwór go wyprowadza luzem. A mówi, nie ucieka, chodzi, trzyma się. A mówi, tam poszedł w jakiś tam pieniek, czy gdzieś tam, mówi się czaił, czaił. I mówi, później patrzy, on mu do domu myszę przyniósł. No, taki łowny. No, ledwie się tego przyniósł już, przynosi właścicielowi myszy do domu. No. No, pan stolarz mówi, że też chce tego kotka, tą Lolę, żeby mu dać tu do stolarni, że on ją tam zamknie, żeby była tylko w stolarni, że mu tam myszy i szczury ganiała. Ale ja nie dam, bo on chce ją zamknąć. A po co zamykać? Po prostu niech zrobi dziurę w drzwiach, drzwiczki dla kotów. Koty będą wchodzić, wychodzić i tam jak będzie trzeba, to one tam wejdą za myszą, za szczurem. Zapach zostawią, tak że się szczur będzie bał. Czy mysza. A po co zamykać? Nie, na takie coś to ja się nie godzę. Nie dam. O, jest jakiś. Tu jeden w środku. No, najadł się, wyszedł. A gdzie białas? Gdzie białas? <clears throat> Chyba wlazł tam do boksu i suchą karmę może je. Na razie nie widzę. A nie, jest tam, jest. Jest w boksie. O, zobaczcie. Widzicie? Jest. Tak. I teraz pójdzie gdzie? Idź na mokrą karmę. No, idź tam, idź, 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 idź. Dobra. O, jest. Wszedł, pięknie. O to chodziło. No. Tam masz mokrą karmę. I zupę mleczną, i suchą karmę. Idzie tutaj na... Nie, no tam wchodź, tam jest jedzenie. No wszedł. Dobra. I tak, kochani, jak na początku się daje, nie wszystkie kotki są, to te płochliwe później przychodzą. No a te, co się najadły, to odchodzą, o, jak te dwa, zobaczcie. Się najadły, to idą. Idą chyba na polowanie na myszy. Nie? No to są kotki wolne. Mogą tutaj sobie chodzić, jak chcą. No tutaj pan chyba Skórka proponował, żeby zmienić nazwę kanału na Cats Princesa, czyli Koci Raj. No może i by tak można było zmienić, ale czy to jest właściwie raj? Biorąc pod uwagę, jak ja tutaj muszę walczyć z przeciwnikami, no teraz to może już tak nie ma, ale jak tu przyszło, no chociaż korpusów nadal nie ma, nie dadzą, nie dają. Także to nie jest taki raj całkowicie.
No idzie chyba tam pod pralnię. Tam też jest jedzenie. Nie, tutaj będzie szła. Tu będzie szła. No to ja już odejdę, się odsunę, żeby się nie bała. Zobaczymy, gdzie ona pójdzie. Ona dobrze wygląda. I czysta jest. I taka wypasiona. Kochani. Nie jest głodna. O, zobaczcie. Grubaśna. Tak. I poszła na teren stolarni. No i siedzi tam sobie. Siedzi i się myje. No to tak to, kochani, wygląda. Zrobimy jeszcze 360 stopni. Zobaczcie, jak to wygląda. A jestem, można powiedzieć, w tej chwili tak. Może w samym środku to nie DPS-u tego terenu, ale tak bliżej środka. No. I siedzi tam.
Isn't life so amazing? Sometimes it can get crazy, but hey, that's okay. We've got another day to make mistakes and say sorry. There's no sense in our worry, 'cause all we can do is try our best to make it through with love.